Cześć, dobrze mnie dzisiaj słychać? Ktoś potwierdzi, że mnie słychać, że internet jest ok. Chyba jest ok. Cześć, Michał. Ok, to zaczynamy. Jak wiecie, jestem dzisiaj w Marrakeszu. No, nie było aż tak daleko, ale było dość gorąco, dość bardziej w głowę kraju tam cieplej się robi. Ja dzisiaj z samego rana nie wyjeżdżałem, opóźniłem zawsze na krótki wyjazd, ale dość szybko dotarłem tutaj do Marrakeszu. Zobaczcie, jak jestem wypalony. Tutaj, gdzie kask zakrywa, jest białe, środek mam spalony, nos bardzo. Skóra mi zaczyna złazić. Tylko mi nie mówcie, że źle wyglądam, bo wiem, że źle wyglądam. Chociaż w zasadzie nie, jak jestem rani, to fizycznie czuję się dobrze, a fizycznie zawsze jak przyjadę gdzieś do cywilizacji jakimś wcześniej, to klimatyzacja to jest ok.
Kto mówi, że mnie nic nie słychać? Nic nie słychać? A teraz? Halo, halo, halo. Halo. Jak z tym głosem? Halo, jest głos? Potwierdźcie mi. Nie ma głosu. No to do kitu. Znowu coś się dzieje. Słuchajcie, rozłączę tą transmisję w takim razie. O, jest już, tak? Mikołaj mówi, że jest. Teraz jest ok, super. Świetnie. Świetnie. Cieszę się, że słychać. To jak wiecie, jestem dzisiaj w Marrakeszu, bo mówiliście, że pisaliście, że nie słyszycie. Psychicznie jest ok, kondycja fizyczna dopisuje. Tu jest troszeczkę cieplej, chociaż wieczorem zawsze temperatura spada. Zobaczcie, jak jestem wypalony. Wcześniej Wam o tym mówiłem. Jeszcze ostrość zaczyna gubić. A tu, gdzie kask zakrywa policzki, jest biało. Środek jest wypalony, nos mam aż brązowy. Także nie wiem, jak będzie dalej, bo jeszcze kawałek zostało do przejechania, a twarz zjarana.
No nic nie poradzę na te opóźnienia, korzystamy z internetu zastanego. Jestem na internecie hotelowym teraz, więc nie wiem, jak będzie dalej. Ok. Marrakesz. Wielkie miasto, naprawdę wielkie miasto Marrakesz. Zdecydowanie całkiem co innego niż Rabat, zdecydowanie całkiem co innego niż Tanger. Zwiedziłem bardzo duży kawałek miasta na nogach. Medinę, główny plac. Gdziekolwiek będziecie czytali poradnik, to wszędzie wam napiszą, że w Marrakeszu, jak nie lubicie, żeby was zaczepiali, to nie jedźcie do Marrakeszu. Bzdura. Więc albo źle dzisiaj tak wyglądałem, bo mnie wcale prawie nie zaczepiali, może z 3, 4, może z 5 razy mi ktoś zaczepił, proponując mi coś. Na stanowcze nie, od razu rezygnowali i nie było żadnego nagabywania. Także w Marrakeszu jest ok. W Marrakeszu za to, w Starej Medinie, w tej części najstarszej miasta, tam gdzie są te różne targowiska i tak dalej, wreszcie poczułem stare Maroko. Każdy zaułek, każde pomieszczenie to jakaś manufaktura domowa. Jedni robią buty, inni dywany, ktoś tam szyje, ktoś inny ma zakład fryzjerski, przepiękne stroje tradycyjne, ktoś ze skóry coś wytwarza, jakieś buty. Dzisiaj się tego naoglądałem dużo. Jeżeli chcecie zobaczyć tradycyjne Maroko, Marrakesz. Nowoczesny, wiadomo, że Rabat. Także Marrakesz polecam, jest bezpiecznie, bardzo fajni ludzie, świetnie w restauracjach, bardzo przyjemni. Także w Marrakeszu naprawdę jest ok. Spotkałem dzisiaj parę Polaków przy straganie ze ślimakami na parze, tak, na takie małe miseczki sprzedają ślimaki na parze. Małe, średnie miseczki i duże, gotowane czy na parze, nie wiem jak to było. Generalnie jem sobie te ślimaki, wydobuję te ślimaki wykałaczką, a obok po polsku taka para rozmawia. Starsze małżeństwo, zagadałem, okazało się, że są z zachodniopomorskiego, ze Szczecina, w niedzielę wyjeżdżają. Na chwilę sobie porozmawialiśmy. Nie opowiadałem wam jeszcze, jak wczoraj w Rabacie poprosiłem na recepcji w hotelu, żeby mi polecili tradycyjne danie marokańskie, czyli tadżin, najlepszą restaurację z tadżinem. Oczywiście była całkiem niedaleko hotelu, faktycznie, mam nawet zdjęcia zrobione, faktycznie wyglądała bardzo tradycyjnie, w środku bardzo ciemno, świeczki w zasadzie tylko oświetlały jakieś tam takie pomniejsze lampki, oświetlały wnętrze, kadzidełka, panowie super obsługiwali, starszy pan taki mnie obsługiwał. Pytałem się, który tadżin mam wybrać, bo nie miałem zielonego pojęcia i tak mi wpadł w oko jakiś tadżin supreme, coś tam, coś tam, po francusku.
No pan stwierdził, że tak, że to jest najlepszy wybór. Przynieśli mi tego tadżina, jem, ale mówię, cholera, co to za mięso? No i dopiero wtedy wziąłem tłumacza, translatora googlowego i zacząłem tłumaczyć z francuskiego, co to jest tam napisane. Okazało się, że początek był ok, mięso cielęce, ale wyselekcjonowane policzki i języki z mięsa cielęcego. Słuchajcie, już mi zaczęło rosnąć wszystko. Nie zjadłem oczywiście do końca. Wypiłem piwko, wypiłem kolę, podziękowałem serdecznie, zapłaciłem, poszedłem. Tutaj dzisiaj w Marrakeszu na tym wielkim targowisku, tak zwany, chyba to jest po marokańsku suk to się nazywa. Wielki rynek, obrzydliwie wielki rynek, wszędzie z alejkami, łączy się z Mediną. Ja tu kilka godzin łaziłem po tym. Zjadłem wreszcie prawdziwy tadżin, poprosiłem tadżin z wołowiny. Wołowina była, jak to się mówi, glazurowana. Glazurowana była jeszcze z migdałami i z jakąś tam posypką. Rewelacja. Wrzucę Wam potem zdjęcie, żebyście sobie obejrzeli. Naprawdę świetnie, świetnie to smakuje. Do tego chleb, oliwki, coś do picia. Fajnie można, tutaj są fajne, fajne restauracje, fajne kawiarnie, że z tarasu z góry można sobie na ten plac popatrzeć. Nie wiem, czy w tle słyszycie nawoływanie do modlitwy. To jest na ostatnie nawoływanie w ciągu dnia. Powinno być słychać. A w tej chwili jestem teraz na tarasie na 7. piętrze, więc jeżeli bardzo chcecie i ktoś mi napisze, jakie padłam, jakie mięsko. Nie, nie, nie ozory cielęce, nie ozory cielęce. Specjalnie wyselekcjonowane policzki i języki cielęce. <laughs> Tak się to nazywało. Ale dzisiaj jadłem z wołowiny i dzisiaj tadżin był excellent. Fantastyczny. Co planuję jutro? Słuchajcie, miałem już pomału zawijać do Efezu, ale jednak się przemyślałem sprawę i jadę jutro do Agadiru. Agadir to jest największy kurort w Maroko, nad Oceanem Atlantyckim, z pięknymi plażami. Podobno w tym kurorcie jest nawet taniej niż w Marrakeszu, więc jak cokolwiek chcecie skupić, to lepiej w kurorcie w Agadirze niż w Marrakeszu. Jutro stamtąd postaram się do Was nadawać. Nie wiem, czy będę miał internet. A jeżeli mi się uda, porobię jakieś fajne zdjęcia nad Oceanem Atlantyckim. Pewnie się wykąpię w tym oceanie. I potem pomyślimy, co dalej, chociaż mam już taki cichy plan, gdzie pojadę z Agadiru w następny dzień. Troszeczkę chyba mi tu dłużej zejdzie w Maroku niż planowałem. U Was pewnie jest godzinę później, tutaj dopiero się ściemnia. Jest piękny, chłodny wiaterek.
Sylwia Karolina Adamczyk się mnie pyta, czy sam pan jeździ. Tak, sam jeżdżę, nie jeżdżę w żadnej grupie. Jeżdżę sam, całą trasę pokonałem sam i cały czas jeżdżę sam. Po Maroku jeżdżę wszędzie sam, wszędzie chodzę sam, wszędzie poznaję tereny sam, próbuję się wszędzie dogadać sam. Słuchajcie, jeżeli jesteście Francuzami albo mówicie po francusku, to walcie w Maroko jak do siebie. Tutaj wszyscy mówią po francusku. W zasadzie każda rozmowa rozpoczynana jest przede wszystkim po francusku, a nie po marokańsku, czy tam po muzułmańsku. Od razu francuski. Częściej się zdarza na mieście słyszeć język francuski niż jakikolwiek inny. Najgorsze jest to, że jak rozmawia się z osobą, która zna tylko i wyłącznie francuski, no to dogadywanie jest dość trudne. Dzisiaj w hotelu akurat taką sytuację miałem, że gość na recepcji zna tyle angielski, co ja francuski. No aleśmy się jakoś tam porozumieli. Nie wiem, jak rano będzie z motocyklem, czy będę miał jeszcze czym jechać. Mam nadzieję, że tak jak obiecali mi, że jest bezpiecznie. Nie pozwolili mi dzisiaj przed samą recepcją zaparkować. Nie mają własnego prywatnego parkingu. W mieście jest bardzo ciasno i prywatny parking gdzieś tam zamykany to jest luksus. Nie pozwolili mi przed recepcją, przed szybą, bo mówią, że to bardzo brzydko wygląda przed hotelem. Tak powiem wam szczerze, a trochę chcieliby być lepszym hotelem niż są. I z boku na parkingu dla motocyklów, całkowicie poza widokiem z recepcji jest ten motocykl zaparkowany. Mam nadzieję, że będę miał rano czym odjechać i że wszystko, że nie będę musiał samolotem wracać. <laughs> Ale jest ok. Pokażę wam teraz z drugiej kamery. Pokażę wam z drugiej kamery miasto z góry. Moment. Halo, halo, było widać? Mam nadzieję, że było widać. No tylko tyle wam mogę pokazać, tylko tyle stąd widać miasta. Mam nadzieję, że się podobało. Widok zaczyna być fajny, bo zaczyna być oświetlone takie różne miejsca. A gór nie będziecie widzieć, bo jest zachmurzenie lekkie i nie będzie widać. Cieszę się, że czekaliście na tego live'a, że mnie oglądacie. Jeżeli macie jakieś pytania, to wysyłajcie albo w komentarzach, albo w prywatnych wiadomościach. Będę na wszystkie starał się odpowiedzieć.
No i co? A, jeszcze się nie żegnam. Postaram się dzisiaj pierwszą partię jakichś zdjęć wrzucić. Być może z Tangeru, być może z Rabatu, może już dzisiejsze wrzucę z Marrakeszu. Powiem Wam szczerze, że jak wieczorem po tym live'ie idę do pokoju, biorę prysznic, to padam ścięty i budzę się rano. Po prostu nie mam już siły wieczorem. Jestem najedzony i potrzebuję tylko wtedy snu. Ale postaram się dzisiaj jakieś zdjęcia wysupłać z telefonu, z kamer, coś tam powyciągać, jakieś krótkie filmiki i wrzucić. Słuchajcie, dzisiaj w Marrakeszu nie mogłem robić aż tak dużo zdjęć, dlatego że to w Marrakeszu ludzie są uczuleni na robienie zdjęć, trzeba ich pytać, a nie zawsze pozwalają za free robić zdjęcie, trzeba im zapłacić. Tam, gdzie mogłem, lekko z odległości, lekko z ukrycia, to udawało mi się zrobić to zdjęcie i takie wam wrzucę. Były dzisiaj na placu tańczące kobry, które miały tak dosyć temperatury, że były bardziej zdechłe niż tańczące. Gościu tam przygrywał na fujarce. Był gość z małpami, które wrzucał na plecy i potem chciał kasę za to, że małpa wskoczyła na plecy. Dorożki, takie duże wypasione dorożki kolorowe. To tych dorożek jest chyba 10 razy więcej niż w Krakowie całym. Takie bardzo zróżnicowane miasto, oczywiście biedniejsze, ale widać, że każdy orze jak może i się spinają, ludzie pracują ciężko, żeby zarobić. A najciekawsze jeszcze jest w tych medinach, na tych targowiskach, jak... A właśnie, takie pytanie. Czy widzieliście kiedyś czarne mięso z kurczaka? Kto widział czarne mięso z kurczaka? Ja dzisiaj widziałem przez chwilę. Tak, wystarczy podejść do takiego czarnego mięsa z kurczaka na takim targowisku i powiedzieć siomuchy. I już jest normalne mięso z kurczaka. <laughs> Tak to wyglądało dzisiaj z tym mięsem na targowiskach. Trzymajcie się tym optymistycznym akcentem. Żegnam się. Mam nadzieję do jutra. Cześć. Pa, pa. Hej.